Tyle wygrać, najlepszy wynik z matury podstawowej w klasie. Siemano, z tej strony Mrożon, mamy 118 dni do matury. Dzisiaj powiem wam o czymś, co na pewno każdy z was zauważył już dawno, ale jakoś tak nie miałem okazji o tym tak powiedzieć ogólnie. Mianowicie chodzi o pogodę. Pogodę, która na pewno większości osób się podoba, bo jest taka tendencja, że zazwyczaj ludzie nie przepadają za zimą. Wolą właśnie wiosnę, lato, jak jest ciepło, jak jest fajnie i tak dalej. Nie ma śniegu, nie ma odśnieżania, nie ma deszczu. Znaczy deszczu, miałem na myśli te chlupy takie pośniegowe. I tutaj właśnie pojawia się pewien problem, ponieważ świat zamiast grać, to gra nam, jak każdy widzi. Mamy styczeń i cały grudzień był. I są to, jak wiadomo, miesiące zimowe i tego śniegu nie ma w ogóle. No, tam trochę spadło. Także niby było, ale no, ogólnie nie ma. Dzisiaj wychodząc w ogóle z domu rano, już biorę kurtkę zimową, bo już tak był taki moment, kiedy już było tak zimno i już tą kurtkę zimową zakładałem, ale wyszedłem na dwór i tak było strasznie ciepło, więc zarzuciłem tylko taką wiatrówkę przeciwdeszczową, czy tam przeciwwietrzną, żeby nie wychodzić w samej bluzie. No generalnie to nie jest dobrze, według mnie, no może ktoś się tam nie zgodzi, bo o i wypierdalać z zimą i tak dalej, ale to jest bardzo źle, że jest taka pogoda. I co mam tutaj na myśli? Po pierwsze, plusem śniegu w okresie tym zimowym, czyli jak wiemy, zimą szybciej się robi ciemno, jest to, że jak ten śnieg jest, teraz myślę o drogowcach, jak się jedzie gdzieś tam, to w nocy, mimo że jest ciemno, śnieg sprawia, że jest trochę jakby jaśniej, bo to jakieś tam światło się odbija od śniegu, śnieg jest biały, to czy tam od księżyca się śnieg odbija i jest po prostu trochę jakby widniej. No jest takie właśnie, może też te święta, czy tam Nowy Rok nie był tak odczuwany jakoś fajnie, bo właśnie może dlatego, że nie było śniegu. Ale też, słuchajcie, dzisiaj rozmawiałem z koleżanką, że na przykład obok niej w domu zakwitły stokrotki. Sam dzisiaj widziałem łabędzie i ogólnie niby się przyroda budzi do życia. No i dobra, do tego czasu niby jest wszystko w porządku, ale ja cały czas myślę o tym wszystkim z taką świadomością, że być może, nie wiem, za miesiąc, za półtora miesiąca, za tydzień przyjdzie w końcu ta zima, czyli ona przyjdzie taka opóźniona i będzie się utrzymywać przez kwiecień, może do maja, czy nie wiem dokąd. Ja nie siedzę, mówię, nie oglądam telewizji, nie patrzę, jaka jest pogoda gdzieś tam w internecie, więc nie wiem, moja mama ostatnio mówiła, że Kiedyś tam za kilka tygodni podobno ma być zima, ale chodzi tutaj o coś takiego właśnie, że tu się wszystko budzi, nagle przyjdą mrozy. Nie wiem, co z tymi zwierzętami, które właśnie przyleciały jakby za wcześnie, bo poczuły, że jest ciepło. Co z tymi wszystkimi kwiatkami. Ale teraz pomyślcie o rolnikach, którzy, no ci, którzy tam orkę zrobili sobie, czy tam zasiali sobie o zimę, no to ich to już tak trochę jakby mniej interesuje, chociaż też niekoniecznie, ale osoby, które będą teraz jare zboże siać, czyli muszą najpierw, dajmy, orkę zrobić, i orka sianie to się robi właśnie tak marzec, kwiecień, to są jakby takie miesiące, żeby to później zdążyło urosnąć wszystko, żeby później żniwa były też mniej więcej w takim terminie jak zawsze. No a tu przyjdzie, że ta zima się przeciągnie, przeciągnie się marzec, przeciągnie się kwiecień, nie wiadomo, czy tam przymrozki nie przeciągną się na maj, bo to też muszą być odpowiednie warunki, żeby w pole wyjechać i tak dalej. No ale wiadomo, wczesną wiosną powinni wziąć się do roboty i zacząć to robić, a wyjdzie na to, że nie da rady, tylko nie dlatego, że im się nie chce, tylko warunków nie będzie. To właśnie jest problem wszystkiego, że niby jest fajnie, bo teraz jest styczeń, wychodzi się i tak jak wiosną, może nawet jak lekkim latem, który w pewne dni, a tu bach, przyjdzie później zima, no i będzie lekko przekichane. Na koniec takie moje małe, co mi się uroiło w główce dzisiaj, bo jak wyszedłem z autobusu, to właśnie słońce tak mocniej świeciło, a że nie przypominam sobie, żeby od czasu jak noszę okulary, tak że noszę je cały czas, po prostu się lepiej widzi, tej wady nie mam jakiejś wielkiej, ale po prostu jak się człowiek przyzwyczai już, że bez tych okularów widzi się troszkę, ale jednak troszkę gorzej, to później jednak już się te okulary nosi. To miałem takie coś, nie wiem, czy wiecie, jak kamerą, aparatem, no jak nosicie okulary, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Skieruje się właśnie w słońce i to słońce mocno, mocno świeci, to takie paski się robią. Że no, chodzi o ten promień. I właśnie jak szedłem dzisiaj, to miałem taki pasek właśnie w szybce w okularach i to wyglądało tak dziwnie. To było właśnie przez słońce, przez to, że tu, przez to, że mam okulary, bo jak zdjąłem okulary, to oczywiście to zniknęło. I tak śmiesznie wyglądało, że cały czas miałem takie wrażenie, że ten wchodzi mi tutaj od słońca w ten sposób, że jakby do szyi i taki miałem, że tak powiem, we łbie mi się tak pomieszało, że to jest taka smycz, którą ja jestem przywiązany taką smyczą do słońca. Wiem, to jest w ogóle z dupy wzięte, bo to tylko po prostu promyk, no ale cóż, taka natura mojego zrytego mózgu. I jestem ciekawy waszego zdania, jak według was, nie, jak myślicie, czy ten śnieg jest, czy nie jest, według was ma znaczenie na to, jak się odczuwa święta, jak się odczuwa Sylwestra, jak się czuje w ogóle przez ten czas, kiedy szybciej się robi ciemno. A ja wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i do jutra. Cześć!
Słuchajcie, ostatnio znalazłem świetny, po prostu super kanał. Jeśli lubicie ciekawostki z zakresu matematyki, to właśnie chyba wystartował ten kanał z kampanią reklamową. Kanał nazywa się Numberphile. Jest to kanał anglojęzyczny. Jest naprawdę bardzo fajny kanał, robią ciekawe materiały.